Z miedzi. Dawaj unboxing. Chcecie? Możemy bez problemu, jakby co. I jeżeli dobijecie 400 łapek, zrobię coś, czego normalnie bym nie zrobił. Poliżę ten pieprzony cartridge, bo wiem, że na Switcha jedynce były one pokrywane jakąś strasznie gorzką substancją, że się żygać chce. Coś gorszego niż najbardziej gorzkie tabletki. I ja mogę spróbować... Kurna, nie to. Spróbować to gówno polizać. Ale to na 400 łapek, moi drodzy, bo za darmo nie ma co, to jest zbyt ohydne. Lizałem kiedyś to gówno ze Switcha jedynki. I obawiam się, że na Switchu dwójce może być podobnie. Ale to zaraz, za chwilkę. Czemu chcecie, żeby Zakolak lizał dziwne substancje? Bo jest to szalenie gorzkie, a ludzie lubią patrzeć, jak inni ludzie cierpią. Zwłaszcza tacy ludzie, których nie lubią, a wy mnie bardzo nie lubicie. Z wzajemnością szczerą. I chcecie, żeby mnie mocno wykrzywiło. A ja wam obiecuję, ja potrafię tak opanować swoje mięśnie pyska, że nawet najbardziej kwaśna czy gorzka substancja i jestem w stanie powstrzymać to, żeby mnie nie wykrzywiło. I spróbuję.
5 minutes later.
Ale to było piękne. Kurna, jedna łapka. Dobra, to czekajcie, ja lecę siku i od razu... Ty, gdzie jest moja zbroja? To bezpieczne? Pewnie nie. Dlatego pewnie chcecie, żebym to zrobił. Siku, no. O, no dzień dobry ogółem. Jezu. Czemu ja się zgodziłem to gówno polizać? Nie. No dobra, niech będzie. Kamera. Filtr. Bang, bang, żeby mi tutaj nic nie wycinało, czego bym nie chciał, żeby wycinało. Ty, Jesus, jak to w ogóle dziwnie wykadrowana ta kamerka jest. Już jestem zaskoczony. Ty, jak płynnie się zrobiło, nie? Mam coś takiego jak nagrywanie z kamerką? Nie. No to wezmę to lekko powiększę gówno pieprzone. Czekaj. Ale mam piękne zakola, wiem. Zatem musiałem na razie zacznijmy od tego, że pudełka na Switcha dwójkę są obrzydliwe. Ja rozumiem nie mieć smaku, gustu, ale kto kurna pomyślał, że to gówno w górnej części jest ładne? No ja tego nie rozumiem. Kto pomyślał, że to jest ładne? Czy to? Znaczy okładka jest świetna, ale fuj! Cyberpunk ładnie się prezentuje. Seks z tyłu. No dobra, nieważne. Nie sprzedali mi jakiejś podróby? Nie ma tu tego paska do rozfoliowania. O, Bananza ma. Bananza ma ten pasek. Więc sobie za niego spróbujemy pociągnąć. Uj, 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 uj. <laughs> <laughs> No i jest Bananza. W środku pewnie jakiś... Nawet instrukcji już nie dają. Czerwony cartridge. I to jest właśnie to gówno, które jest szalenie gorzkie. Trudno, nie mam czym popić. Będę bardziej jeszcze cierpiał. To jest bardziej gorzkie niż najbardziej gorzka tabletka. Kurna, serio się boję. No dobra, niech będzie. Jest gorzkie. Nie zdziwiłbym się, gdy to była najbardziej gorzka rzecz, którą w ustach miałem. W ogóle mnie to nie skrzywiło. Na 500 zrobię to jeszcze raz. Nie, tak serio to nie. Fuj. Biedny cyberpunk police. Nie, Bananza, przepraszam. I takie gówno jest tak gorzkie. Akurat lag. Ojoj, tak mi przykro. Ty! Myślałem, że już czerwone pudełko mi dali, ja bardzo o to dbam. Zobaczymy, czy w cyberpunku będzie, że tak powiem, jakaś instrukcja. Tylko czy mam coś do otworzenia? Czekajcie, gdzieś tu miałem nożyk do tapet. Jest i nożyk do tapet. Patrzcie, jak ładnie pasuje kolorystycznie. Jest czerwień, jest żółć. Tak jak i tutaj. Dobra. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie ciekawego. By stać na 502 RAM. Nie, chyba nie. Chyba nie, moi drodzy. Dobra, zatem Cyberpunk. Cyberpunk. Fajnie kupować sobie gry na konsolę, której nawet się jeszcze nie ma. O! Kulturka! Tu przynajmniej dali jakąś instrukcję, widzę. Ale chyba nie kod, nie? Bo z tego co wiem, upchnęli całą grę. To jest w ogóle szalone. To jest małe. Nie wiem, do porównania, co jest porównywalne. Nic tu nie mam, nie wiem, otwieracz. Otwieracz do piwa. Mniej więcej takiej wielkości. I malutki cartridge. Cały Cyberpunk, tam jest chyba ze 150 gigabajtów, jest upchnięty na tym małym gówienku. Nieźle. Twoja legenda zaczyna się tutaj. Ty! Ty! Naklejki dali! Ale zajebiście, akurat to lubię. Ja mam taką ścianę z naklejkami. U mnie na profilu na PP jest widoczna, co prawda stara. Już wersja mocno została zaktualizowana. Ale no, fajny otwieracz. A dziękuję, prosto ze Islandii przyleciał. Taki ładny sprzedawali.
No i została nam dla mnie chyba najciekawsza gra z tego całego zestawienia, czyli Mario Kart World, którego na pewno będę chciał ograć. I zobaczymy, czy tutaj nas czymś Big N zaskoczy. Gdzie tu jest ten pierdolnik do otworzenia? <laughs> Jestem upośledzony, bo ja tego nawet nie widzę. Dobra, stara dobra metoda zawsze zadziała. Proszę bardzo. Krzyknij coś głośno, ja zobaczę, jakie opóźnienie. Nie, jest dzisiaj olbrzymie. Dziś opóźnienie jest naprawdę olbrzymie. O, ale miło, znowu gówno. Moi drodzy, ale serio, powiem wam szczerze. Kto wymyślił pieprzony design tej pieprzonej... Fuj! Znaczy, bardzo doceniam to, że grzbiety w przeciwieństwie do Switcha 1 są różnokolorowe. Ja to lubię. Nie bardzo mi się to podoba w przypadku Xboxa, czy w przypadku PlayStation 2, czy właśnie Switcha 2. 1. Ale w dwójce to naprawdę bardzo dobrze zrobili. Moi drodzy, to co, dobić jeszcze 500 łapek? Nie, dobra, żartuję. Nie chcę tego więcej lizać. No, jest strasznie. Czekajcie, wycofajmy się jeszcze z green screena, pięknie. Od razu powyrzucam. Nie lubię mieć śmieci na biurku. Mnie to rozprasza. No. I elegancko tego. O, i elegancko. Zdziwiłem się, że nie ma tutaj mojej zbroi. Obiecałeś na 500 drugi raz, ale ja nie chcę drugi raz. To jest gorzkie. Chociaż nie wiem, czy nie mniej niż w przy... Tu są diamentowe, okej. Nie wiem, czy nie mniej niż w przypadku, moi drodzy, pierwszego Switcha. Ale nie, nie chcę robić tego porównania. Dobry wieczór, wpadłem się przywitać na sekundkę, bo się roztapiam. Godzina prawie 23 jest 30 stopni. U nas 17 jest perfekcyjnie. Ja tylko skończę live'a i od razu jump na rower, potem siłownia, wykąpać się, pograć i spać. Więc plan na dzisiejszy wieczór w końcu ambitny, w końcu coś dobrego dzisiaj się wydarzy. Muszę trochę jeszcze popalić resztki tłuszczu na brzuchu, trochę mięśni się dorobić. Trzeba na lato to i przyszłe wyglądać jak najlepiej się da.